Spodziewaliście się zapewne wrong, bo nic nie działa tak dobrze na rynek jak konkurencja. Spider-Man, Spider-Man, da, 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 Spider-Man. Nowa seria komiksowa zawitała w polskiej rzeczywistości wydawniczej. Jest to, a w zasadzie są, superbohaterowie Marvela, których pierwszym przedstawicielem jest Spidey. I robi to w sposób, że ho, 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 a może i mocniejsze. Zanim jednak o fabule, konstrukcji i wszelkiego rodzaju dodatkach, najpierw o ekonomii. Dlaczego?
I don't get it. Someone, please tell me.
Bo po pierwsze ekonomia, po drugie ekonomia i po trzecie, quelle surprise, ekonomia. Spidey jest pierwszym przedstawicielem serii Marvela i trudno uniknąć porównań do D C. Więc jak wygląda szybkie porównanie? Test środowiskowy. I teraz będzie porównanie. Pikanterii dodaje fakt, że po pierwsze kryzys tożsamości jest poza głównym nurtem wielkiej kolekcji komiksów D C, Spidey jest zaś w nurcie głównej serii Marvela. Jeszcze silniejsze wrażenie wywołuje różnica cen. Kryzys tożsamości sto dwadzieścia złotych. Spidey, który jest cieńszy o jakieś dwa trzy milimetry, piętnaście. And as my daddy said from Kansas, that's the way the cookie crumbles. Sposób wydania zdecydowanie przemawia do moich gustów. Okładka jest matowa, zaś sama grafika lekko połyskująca, co ją uwypukla i nadaje pewnej dozy hmm, ekskluzywności.
Jeśli dobrze rozumiem cele wydawnicze całej serii, polegają one na tym, by czysto i klarownie naświetlić kolejnych superbohaterów w ramach Marvela za pomocą historii w liczbie pojedynczej lub mnogiej, tak by odbiorca mógł się zaznajomić z postacią i wiedział, kto to zacz. Swoją drogą, jak na kogoś, kto nie jest wielkim fanem komiksowym, strasznie dużo komiksów ostatnio czytam. Hmm. Wspomniane przedstawienie postaci w ramach całego komiksu wypada nadspodziewanie dobrze. Mamy tutaj fragment, który można określić mianem retro i to właśnie ten element najbardziej mi doskwierał ze względu na archaiczność postaci, a także linii dialogowych, ale umówmy się, jest to retro. Co ciekawe, nawet wspomniane retro bardzo dobrze wpasowuje się w ogólną koncepcję Spidey'ego i decyduje o jego sile, bo progresywnie poznajemy perypetie Spidey'ego i staje się on nam całkiem bliski.
Look how strong I am.
Nie mogę powiedzieć, bym osobiście był jakoś szczególnie wrażliwego serca, ale koniec jednego komiksu zwyczajnie mnie ruszył. Być może dlatego, że wiedziałem, jaką rolę odgrywa pewna z postaci dla Petera Parkera, a samo zakończenie zwyczajnie ruszyło coś tu. Lub tu. Albo tu. Tam, gdzie macie serce. Jednak jeśli zapoznawania się z postacią wam mało, nie obawiajcie się, gdyż wydawca przygotował swoiste postscriptum.
Motherfucking king.
Znajdziemy nie tylko krótki opis tego, co działo się w historii Spidermana, ale także chociażby notki odnośnie jego wrogów, a także jak zmieniały się jego stroje. To mała rzecz, ale pokazuje, że wydawcy zwyczajnie zależy. I nawet jeżeli odrzucimy wszystkie atuty Spidermana, które znajdziemy w pierwszym wydaniu bohaterów Marvela, czyli wciągające historie, nawet jeżeli retro, dobra kreska, grube wydanie, postscriptum, widać, iż wydawcy zwyczajnie zależy. Zależy na tym, żeby seria się sprzedała, a także żeby kolejne wydania, przynajmniej taką mam nadzieję, były w najgorszym razie na poziomie Spidermana. Bo jeżeli zrobimy szybkie porównanie między pierwszą częścią bohaterów Marvela, a prawie najlepszym komiksem w ramach wielkiej kolekcji komiksów D C, czyli Kobietą Kot, to różnica w grubości jest zwyczajnie kolosalna. A wziąwszy pod uwagę jeszcze różnicę cen, czyli to, że Kobieta Kot kosztowała czterdzieści złotych, Spider-Man zaś piętnaście, rachunek matematyczny stanie się oczywisty.
Ja jestem pod wielkim wrażeniem pierwszego wydania i szczerze powiedziawszy nie spodziewałem się tak bogatego wydania za tak nieduże pieniądze. Oczywiście cena kolejnych wydań pójdzie w górę, nie zmienia to jednak faktu, że pod względem sposobu i jakości wydania, moim skromnym zdaniem, bije wszystkie części wielkiej kolekcji komiksów D C na głowę. A ja już nie mogę doczekać się drugiego wydania, bo znajdziemy w nim Logana, czyli Rosomaka, czyli Wolverine, moją ulubioną postać Marvela. A ja niezmiennie zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w następnym odcinku.